Well, that could have been worse.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dragon osiemdziesiąt osiem. Dzisiaj zapraszam was na ósmy odcinek z serii Zagrajmy w Lego Hobbit. Ostatnio, w ostatnim odcinku trafiliśmy do jaskini, do Królestwa Goblinów i tutaj będziemy walczyli oczywiście z Królem Goblinów. Mam nadzieję, że uda tutaj mi się go bardzo dosyć szybko pokonać i nie będzie on sprawiał jakichś tutaj wielkich trudności. Jak zawsze przy okazji takich pojedynków mamy taką tutaj ustaloną z, odgórnie przez twórców, yy, ustalony przez twórców oczywiście styl tej walki, gdzie no powiedzmy sobie tak, nas tutaj na, naparzają z każdej strony przeciwnicy, tutaj w tym wypadku gobliny. Oczywiście my musimy odeprzeć, odeprzeć ich atak, używając tutaj oczywiście czterech, czterech, dobrze liczę, tak, czterech, czterech naszych towarzyszy. Oczywiście tutaj możemy zmieniać, jest tutaj oczywiście Gandalf, który tutaj nam, nam tutaj, o właśnie, pomógł tą swoją <laughs> magiczną pałką. Przepraszam, przepraszam was. Yy, I co się tutaj teraz stanie?
He wields the foe hammer, bright as daylight.
Aha, oczywiście tutaj gobliny nienawidzą słońca, a ta różdżka Gandalfa wywołuje jakieś dziwne promienie słoneczne, przez co y, możemy tego króla goblinów pokonać.
Zgaduję, że tutaj coś będzie trzeba użyć, nie wiem, albo kiścieniem, albo ewentualnie y, po prostu łukiem, celując w tą skrzynię, ponieważ jest tutaj tarcza, tak, łukiem. Będziemy musieli strzelać. No ale tutaj będzie trzeba wyczuć dany moment, ponieważ no nie za bardzo chcemy, by ta skrzynia nas tutaj przygwoździła. Musimy oczywiście czekać, gdy król goblinów uniesie nad siebie tą skrzynię, ponieważ tutaj na razie nie mamy możliwości w niego strzelać. O, właśnie teraz jest łuk naciągnięty i no tak jest. Goblin oczywiście powalony, tutaj możemy powalony na ziemię, tutaj oczywiście możemy, prawdopodobnie to jest akcja podwójna i będziemy mogli, no tak, będziemy mogli oczywiście zadać jeden punkt obrażeń temu wielkiemu goblinowi. Następnym razem będzie podnosił skrzynię. O, tutaj jest kolejna skrzynia, która oczywiście tutaj na haku została mu dostarczona i będziemy zaraz mogli ponownie zaatakować naszego przeciwnika. Na razie tutaj się motamy bez... A, aha, czyli tutaj nie jest tak łatwo, nie będziemy mogli cały czas używać łuku, gdyż te skrzynki oczywiście się zmieniają i tutaj w tym wypadku będziemy musieli użyć kiścienia. Ale co to tutaj nam pomogło? Rozwaliliśmy po prostu tą skrzynkę i nie można było przy okazji zadać żadnych obrażeń naszemu antagoniście oczywiście w tym pojedynku. No i teraz ponowna akcja, no ja jebę, no nie atakuję, nie atakujmy oczywiście swoich tutaj przeciwników, pomocników. Tak, tak, ruch wirowy oczywiście tutaj ja jakoby obrażeń nie donios-, nie odniosłem, jednakże tych obrażeń również nie zadałem królowi. Wybieramy tutaj kiścień i musimy czekać, aż oczywiście skrzynia zostanie uniesiona do góry. No tak, jak żeby inaczej, oczywiście tutaj goblin nam przeszkadza, wywołując małe, małe trzęsienie tego parkietu.
Aha, i się udało. Król oczywiście ogłuszony, teraz akcja podwójna i zadajemy kolejny cios. Ciekawe jeszcze, ile on przyjmie tutaj na siebie tych ciosów, ponieważ hmm, no raczej nie może tutaj okazać się niepokonany. Tutaj zgaduję, że będzie trzeba użyć tej różdżki Gandalfa, by tą skrzynię rozwalić, ponieważ tutaj widzę na tej skrzyni jest jakiś klejnot, a to bardzo tutaj mi do Gandalfa pasuje. No oczywiście tutaj jestem zniszczony, tutaj oczywiście zadał mi jakieś obrażenia. Mhm. I tu teraz Gandalfem spróbujemy zadać oczywiście obrażenia. Jest, udało się i teraz trzeci, trzeci raz mamy szansę zadać królowi goblinów cios. Aha, i to wystarczyło. Run! Dobra, to teraz akcja toczy się oczywiście tutaj dalej. Uciekamy tym mostem, mostem linowym. I co tutaj zrobić? No, oczywiście musimy tutaj znaleźć na pewno drogę do wyjścia. Czy tutaj takie nas przeszkody napotkają na drodze, gdyż ponieważ musimy przeskakiwać hmm, nad tutaj tymi przepaściami. Jednakowoż jeżeli przeskoczymy, aha, ładnie. Jednakowoż gdy przeskoczymy jedną postacią, reszta z postaci dołączy do, do nas po drugiej stronie. Gandalfem tu się przełączymy, ponieważ Gandalfem można będzie tutaj uderzyć w te znaki. I co to, to nam daje? Tutaj będziemy, jak, tutaj mamy jakiś oczywiście taran, który, no nie wiem, pozwoli nam się przebić tutaj przez tą gromadę goblinów. Jest to właśnie taran, który będziemy musieli tutaj podnieść dwiema, dwiema osobami, dwiema postaciami naraz, dwoma.
No i tutaj bardzo efektownie przebijamy się przez... Nie, nie przebijamy się przez tą gromadę. Musimy użyć tego taranu tutaj. Jedna postać przyczepi się, podhaczy się z jednej strony i druga z drugiej. Oczywiście w tym, w ten sposób prawdopodobnie będziemy mogli tutaj przebić się przez tą gromadę przeciwników. Naciskając tutaj lewy kontrol, a to już chyba obojętnie jaka postać się podczepi na początek i na koniec. No nie jest to efekt, tak efektowne, jak y, się tego spodziewałem. Ta akcja tutaj podwójna to nie za bardzo tutaj jest przydatna. Oczywiście tutaj, tak jak mówiłem, to niezależnie od tego, jaką postać wybierzemy. O właśnie, teraz mogliśmy się przebić na drugą stronę i jesteśmy tutaj w możliwości właśnie przejścia dalej. Tutaj w lewą stronę raczej nie, nie będziemy mogli się udać z tym taranem. Próbując tutaj oczywiście na pieszo dojść. No my tych goblinów tutaj nie, nie przebijemy. Możemy tutaj oczywiście, o ładnie, ładnie rozwinąć ten most i teraz tutaj będziemy tym mostem podążali dalej. Tymczasem przenosimy się do drugiej części naszej ekipy przewodzonej przez Thorina i podążamy tutaj. No prawdopodobnie będzie trzeba, e, będzie trzeba zrobić jakieś questy, które, które po prostu przy końcu dają nam tutaj możliwość przeprowadzenia spotkania tych dwóch ekip i połączenia się oczywiście w jedną, tak jak to było na początku. To jest jakiś hmm, logiczny oczywiście questik. Coś związane z tymi kolorami. Przepraszam. Czy, oczywiście tutaj musimy ułożyć tak, musieliśmy ułożyć te kolory według oczywiście tutaj tych kolorów w nakładkach, które e, będą nam się tutaj podnosiły. Przewracamy tutaj te beczki, by sobie utorować drogę. I jesteśmy na dalszym etapie. Tutaj ten most zwodzony przez goblina jest podnoszony. Byśmy, byśmy po prostu mieli tak Gra nam po prostu mówi, nie będzie tak łatwo. Musimy tutaj oczywiście coś wykombinować i możliwe, że tutaj będzie coś do ułożenia. Ułożenia z tych klocków. Chociaż tutaj no nie za bardzo. Aha, tutaj tym kiścieniem będziemy mogli się przyczepić pod, pod właśnie ten zwodzony most i będziemy go mogli opuścić ze swojej strony. No jest tak, jak mówiłem. I teraz sobie elegancko tutaj przechodzimy na drugą stronę. Po drodze oczywiście tutaj przeciwnicy, kilku przeciwników, kilku goblinów oczywiście do pokonania. Jest to dosyć, dosyć proste, więc nie sprawia nam trud-, trudności, nie sprawia nam problemu. Gorzej z tymi tutaj zagadkami logicznymi. Jest tutaj drabina na tej samej zasadzie co ta, co ten taran oczywiście. Podczepiamy się z jednej, z drugiej strony i wówczas możemy tą drabinę przenieść. No i tak jak tutaj się tego spodziewałem, oczywiście ta drabina służy nam jako most, który pozwolił nam przejść na właśnie drugą stronę tej tutaj, powiedzmy sobie, kładki. I przenosimy się do drugiej ekipy, dowodzonej przez Balina. Jeżeli oczywiście się mylę tutaj w tych postaciach, w nazwach tych postaci, to wybaczcie mi to, ponieważ jak ktoś to mi powiedział, tych gier jest bardzo dużo. Jest bardzo mało czasu na te gry i no, grając w kilka, w kilka gier czasami w tygodniu, te postaci potrafią się mylić. Chociaż to jest trochę taki mały wstyd dla mnie, ponieważ oglądałem całą trylogię, tak jak już wam mówiłem w poprzednim odcinku, całą trylogię Hobbita i te postaci oczywiście powinienem kojarzyć i wymieniać je tutaj z zamkniętymi oczami. I tutaj musimy przeskoczyć na ten most z ruchomej kładki. jeden zero dla, dla mnie. dwa zero. Tym razem znowu się nie udało przeskoczyć. trzy zero. Jak na razie zajebisty wynik. No nie wierzę w to, udało się tym razem i przeskakujemy. Albo nie przeskakujemy cztery zero. <laughs> pięć zero. To już mi się trochę znudziło, ale co tam. Próbujemy dalej.
No nie wierzę, udało się tym razem, udało się tym razem i jesteśmy tutaj na drugiej stronie, znaczy się na tym moście. Układamy tutaj oczywiście jakiś, jakiś przedmiot. Tutaj jest korba do kręcenia, tylko musimy znaleźć oczywiście pokrętło. To będziemy tutaj rozwalali po, po drodze wszystkie te przedmioty. Ta korba tutaj się znajdzie na pewno. Ale dobre pytanie, gdzie? No chyba że będziemy tutaj musieli się podczepić jakąś bronią. Bronią, którą tutaj jedna z naszych postaci posiada. No zobaczymy. No niepodobno, żebym musiał tutaj wrócić na drugą stronę. Do tego tutaj, do tej tarczy nie możemy szczelić. Gdyż no po prostu nie możemy. I otwieramy tutaj. O, jest. Jest korba i teraz będziemy mogli, mogli uruchomić mechanizm. Ale jaki sam? Jestem tego ciekawy. Oczywiście podnosimy kolejny most zwodzony i przedostajemy się tutaj do tej groty. Druga ekipa jest tutaj. Albo to jest ta sama ekipa. Nie, to jest druga ekipa. Znajduje się tutaj dosyć blisko. Brawo ja. Oczywiście, no nie byłaby to gra udana, gdybym ja w takiej grze nie ginął miliard razy. Wybieramy tutaj innego, oczywiście, bohatera. Rozwalając wszystko, co tutaj napotkaliśmy na drodze. I zobaczymy, co tutaj będziemy mogli zrobić. Mm. Będziemy tutaj tworzyli wieżę. Wieżę krasnoludzką. Tutaj oczywiście na drugim miejscu Gandalf. Trzecia oczywiście tutaj, że tak powiem, różdżka. I będziemy mogli bamburem tutaj, bomburem tutaj oczywiście wskoczyć po tych naszych przyjaciołach. Znaczy, no cóż, gra jest bardzo dobrze skonstruowana, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Bardzo dobrze tutaj twórcy tej gry rozwiązali, mm, rozwiązali tą fabułę z Hobbitem.
Jest to ciekawie zrobione, no nie powiem, tutaj oczywiście gobliny nas zaatakowały, używając X-a. Oczy... Aha. Oczywiście możemy je strącić przy okazji spadając na dół. I tutaj będziemy musieli coś zrobić. Ale co? Tam jest klawisz Z do przyciśnięcia, gdy tutaj tylko udamy się na, na skraj właśnie tej kładki. Aha, mogliśmy oczywiście opuścić tutaj ten most i przedostajemy się tutaj do góry. Tutaj jest jakiś projekt do zrobienia, stół do kraftowania, tak jak ja to już nieraz tutaj w odcinkach Lego Hobbit mówiłem. I polega to w głównej mierze na właśnie znajdowaniu, dopasowywaniu pasujących klocków. Za każde oczywiście złe trafienie odejmowane nam są punkty. Ja się zawsze tutaj staram zrobić to jak najbardziej dokładnie, jednakże no nie za bardzo to wychodzi często i gęsto tutaj są pomyłki po prostu. Ale no cóż, uczymy się na błędach. Czemu ten ruch mi się tak dziwnie kojarzy? No nie wiem. <laughs> No dobra, jest tutaj pokrętło oczywiście. Yy, możliwe, że tutaj będziemy mogli bambura przetransportować. Do góry przetransportować tutaj z powrotem. Aha, jest tu oczywiście drabina, która pozwoli bamburowi oczywiście tutaj do góry wejść. Możemy tutaj zdecydowanie łatwiej, łatwiej oczywiście łatwiej będzie dołem e, przejść po tej, po tej drabinie linowej, ponieważ skacząc tutaj oczywiście będziemy ginęli gęsto i często. Nie no, tam to ja nie wskoczę, to na pewno. No dobra, jesteśmy tutaj teraz z drugą ekipą i co będziemy mogli robić? Tutaj oczywiście krzesło przewróciłem, prawdopodobnie to nie ma żadnego związku z grą.
Ale no, będziemy tutaj niszczyli wszystko, tak jak to zawsze w każdym odcinku było. Gdyż, ponieważ oczywiście możemy tutaj z każdego takiego przedmiotu zdobyć klocki potrzebne nam tutaj w późniejszym craftingu, czy, czy, czy po prostu te monety, które tutaj na pewno nam się przydają, jeżeli chodzi o końcowy rezultat rozgrywki. Od razu chciałbym nadmienić, że tego końcowego rezultatu rozgrywki z poprzedniego odcinka wam nie pokazałem, gdyż no po prostu to jest tak jakby kontynuacja, kontynuacja tego odcinka. Nagrałem odcinek, ten odcinek rozbiłem na dwie części, ponieważ oczywiście ten odcinek był za długi, tak gdzieś około pięćdziesięciu minut. Postanowiłem oczywiście takiego długiego odcinka, odcinku nie wrzucać na kanał i rozbiłem go na dwie części, byście mogli, mogli go oglądać wtedy i oglądać teraz, w tym momencie. Kolejna bitwa tutaj oczywiście z królem goblinów. Oczywiście na razie nie za bardzo wiadomo, co tutaj zrobić. Tutaj po lewej stronie znajdował się, nie wiem, jakiś magiczny specyfik, jakieś w każdym razie roślinki tutaj, że tak powiem, świecące, coś w tym stylu. Nie wiem, co to jest dokładnie, ale na pewno tutaj się przejdziemy zobaczyć. Albo mi się wydawało, nie, jest tu coś. Oczywiście zginąłem, no bo jak żeby inaczej. Król goblinów oczywiście. Aha, król goblinów siecze i bije. Ale co to jest? Nie za bardzo wiem, jak to użyć. No na pewno nie spadając. Magicznym sposobem teleportowaliśmy się bliżej króla goblinów. No co? Korzystajmy z tego, co oczywiście gra nam tutaj daje. Tylko że co mnie tutaj najbardziej niepokoi, ja jeszcze królowi goblinów nie zadałem żadnego ciosu. O, jest akcja podwójna i jest pierwszy cios oczywiście zadany. Kurde, tak mnie ciekawi, ile razy ja w trakcie nagrywania tych ośmiu już odcinków zginąłem. Jeżeli chcecie, jeżeli chce wam się to zliczyć, proszę bardzo, piszcie w komentarzach, ja na pewno taką osobę nagrodzę. Jednocześnie do niczego nie zmuszam, to jest takie moje, że tak powiem, taki mój, taki mój po prostu pomysł. Jeżeli chcecie, jeżeli chce wam się to zrobić, po prostu zliczyć, piszcie w komentarzach. Jeżeli nie, no trudno, nic się nie stanie.
No tak, tutaj oczywiście gromada goblinów jest tutaj blokowana przez, przez naszych tutaj współtowarzyszy, a my walczymy tutaj Gandalfem i Thorinem. Jest tutaj skrzynia oczywiście, którą no moim zdaniem tutaj Gandalf może odblokować. Jednak no nie do końca jestem tutaj pewny co do słuszności właśnie tej mojej tezy. Okej, tutaj z jednej strony jest ta skrzynia, z drugiej strony jest ten świecący się na zielono obiekt, który przypomina wirujące liści, liście. Siedźcie ich, bijcie, zabijcie wszystkich. Mm. Ile razy to jeszcze usłyszę, zanim ja tą walkę tutaj przejdę? No sam jestem ciekawy. Bo to już się staje tutaj nudne. Jednakże walkę trzeba skończyć i chcąc, nie chcąc, usłyszymy to na pewno jeszcze nie raz. Tutaj jakąś walkę... Walkę. Tutaj jakąś oczywiście akcję podwójną próbowałem założyć, zrobić. Jednak no nic tutaj nie poskutkowało. Nadal ten król goblinów tutaj wypycha nas poza, poza arenę. No bo ponieważ możemy to nazwać areną. Ech, co tutaj zrobić? Co tutaj zrobić? No my, my tutaj będziemy pokonywani co chwilę. Ciekawi mnie tak naprawdę, co to jest tutaj. Ten zielony krąg. Będziemy tutaj mogli coś zbudować. To na pewno. Teraz widzę, bo tutaj jakieś oczywiście płytki są podświetlane. Może to nam tutaj pomoże w pokonaniu tego króla. Czyżby te płytki tutaj zginęły, zniknęły? Nie wiem. O, udało się chyba.
Taka mała mini fajna rozgrywka tutaj oczywiście na spadającej tej platformie. Możemy tutaj oczywiście walczyć z goblinami i próbować je pokonać tutaj. Jak już tutaj nie ma tego króla, to ta walka nie jest aż taka trudna. Te gobliny oczywiście są dosyć łatwe do pokonania. Więc no mamy tutaj szansę, mamy tutaj szansę dosyć dużą.
Well, that could have been worse. You've got to be joking! Gandalf! Only one thing will save us. Daylight! Come on! Here, on your feet!
O, i jest Bilbo, który tutaj próbuje ukryć się przed Gollumem. <laughs> Zostawiając przy okazji swoje włosy. No dobra, okej. Nie to, żebym się czepiał, ale fajny sposób zakładania pierścienia. I Bilbo oczywiście tutaj zniknął, stał się niewidzia-, niewidzialny. I będziemy tutaj podążali za resztą po prostu ekipy. I w takim razie to już koniec naszego ósmego odcinka z serii Lego Hobbit. Jednocześnie dziękując wam jeszcze raz za obejrzenie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jak również komentowania i lajkowania tego odcinka. Trzymajcie się ciepło, do następnego, pa!